Dziś jest środa, 1 kwietnia 2015 roku, w Prima Aprilis w Coast to Coast. Witają Was Karol Milcarz.
Piotrek Zarychta?
Dzisiaj mam nadzieję, że mój laptop wytrzyma jakoś. Pomówimy sobie m.in. o tym, jak kostki Chrisa Paula w tej chwili pewnie są obłożone lodem. O tym, jak Brooklyn Nets wygrał kolejny swój mecz, piąty w sześciu spotkaniach bodajże.
Oj.
Ale najważniejszą częścią dzisiejszego podcastu będzie wybranie naszego All No Defense Team, czyli zespołu złożonego z zawodników, którzy o obronie wiedzą niewiele, albo im się po prostu nie chce. Ale zacznijmy sobie od tego, co się działo poprzedniej nocy, tak szybko. Warriors Clippers. Czy jest coś, co poza tym crossoverem Chrisa Paula, co zapamiętasz z tego meczu?
Spokój Golden State.
Spokój Golden State. Tak, nawet końcówce sezonu.
Zdecydowanie spokój. Tak, taką pewność siebie emanującą od nich, bijącą na odległość. Oni wiedzą, znają swoją wartość i nie przeszkadza im to, że grają z drużyną naprawdę niezłą, bo Clippers mimo tego naszego całego narzekania są drużyną niezłą, no bo są cały czas w czołówce NBA.
Oj, tak.
No i spokojnie sobie poradzili z tym, że Blake Griffin rzucił 40 punktów, spokojnie sobie poradzili z tym, że DeAndre Jordan trafił dwa rzuty wolne w ostatniej minucie na dwa oddane. Także to jest chyba to, co mnie najbardziej uderzyło po tym spotkaniu i co mi zostanie na dłużej w pamięci, że właśnie Warriors są już tak pewni siebie, że nie denerwują się żadnymi takimi podbramkowymi sytuacjami, jak możliwość porażki z Clippersami.
Dokładnie. Ja na jedną taką rzecz jeszcze zwróciłem uwagę. Blake Griffin rzucił 40 punktów i to było dosyć znaczące, bo w tym meczu nie było Draymonda Greena, który ma problem z nogą, z goleniem, tak dokładnie. Griffin zdobywał średnio 16 punktów w dwóch spotkaniach, które grał, kiedy grał Draymond Green, rzucał 38%, 38,7, 12 na 31, dzisiaj 40 punktów, 16 na 25. David Lee to jest solidny gracz, ale z nim na parkiecie Warriors są plus 5 z hakiem, a z Draymondem Greenem plus 17. On ma najlepszy ten rating, znaczy lepszy ma Stephen Curry, bo on ma chyba najlepszy w całej lidze w ogóle. Draymond Green jest niezwykle ważny i rzeczywiście, jeżeli mieliby się spotkać Warriors z Clippers w playoffach, co jest możliwe na przykład w drugiej rundzie, to no jak będzie Draymond Green, to myślę, że będzie w stanie po prostu spowolnić Blake'a Griffina, bo nie było takiego zawodnika, który był bardziej agresywnie podszedł bo do Griffina, a Griffin tego nie lubi za bardzo i wtedy zaczyna grać słabo. I tego zabrakło chyba w tym meczu. No ale najbardziej zapamiętamy oczywiście tą akcję Stefana Curry'ego. No niesamowicie ośmieszył Chrisa Paula. <laughs>
No i tak i nie, no bo trochę Chris Paul miał pecha, że akurat trafił swoją stopą na stopę Stephena Curry'ego i to go trochę wybiło z rytmu i spowodowało upadek.
Więc oczywiście ten koziołek za plecami fantastyczny w miejscu, tak naprawdę, gdzie gubisz gościa, ale też trochę szczęścia miał Curry, że akurat Paul się potknął o jego nogę.
Czyli też wyżej stawiasz tą akcję sprzed chyba 3 tygodni przeciwko Clippers Stefana Curry'ego, gdzie tam między trzema zawodnikami rzucił tą trójkę taką z odchylenia.
Tak, zdecydowanie.
Tak.
Natomiast ja ogólnie nie przepadam za highlightami.
Tak?
Jakoś tak.
Nie przypadasz, a sam robisz <laughs> highlighty.
Robię, bo ludzie chcą oglądać. Także, ale kwestia tego, że ja sam nie przepadam, w sensie nie podniecam się tym jakoś tak bardzo, nie wyciągam z tego zbyt pochopnych wniosków.
Bo to jest tylko jedna akcja, nie? Na przestrzeni całego meczu.
To jest tylko jedna akcja, natomiast wydaje mi się, że no, Chris Paul jest na tyle mądrym zawodnikiem, że akurat ta jedna akcja w żaden sposób nie wpłynie na niego. Zresztą widać było, że spłynęło, bo to potem jak po kaczce, tak od razu wziął piłkę, zaczął rozgrywać, następna akcja, jedziemy.
Nie, no zupełnie.
No, takie rzeczy się zdarzają.
No takie rzeczy po prostu w NBA się będą zdarzać, dokładnie. Tego wieczoru był jeszcze jeden mecz, może znaczący playoffowo, Brooklyn Nets, którzy wygrali szósty w 7 ostatnich spotkaniach, a Pacers przegrali ósmy mecz w ostatnich 10. Gracz tygodnia, tak jak przewidywałeś, Brook Lopez znowu zagrał mecz na 20-10, a dokładnie miał chyba 22 czy coś takiego. 22 punkty i 11, 24 punkty, 11 zbiórek. Nets są na ósmym miejscu i są tam jako jedyni na razie, tak? Czyli nie ma żadnego remisu. No i w ostatniej formie zmierzają do tych playoffów, więc cieszmy się bardzo mocno. Może jedna...
No i, ale szczerze trzeba przyznać, że z tych drużyn, które tam się w cudzysłowie biją o to ósme miejsce, to oni wyglądają ostatnio najlepiej, najrówniej.
Tak. To tak.
W końcu Brook Lopez jest zdrowy i to już latami było powtarzane. Brook Lopez jest kluczem do dobrej gry tego zespołu i Brook Lopez jest wreszcie dobrze wykorzystywany. Brook Lopez, ja nie wiem, w jaki sposób zrobił to Lionel Hollins, ale nakłonił go do walki o zbiórki. Bo on ma chyba teraz jeden, jeśli nie najwyższy, to prawie najwyższy wskaźnik procentowy zbiórek w swojej karierze. To nie wiem, to pewnie możesz zaraz sprawdzić, ale no na pewno ma dużo lepszy niż rok temu, 2 lata temu. Także tutaj pod tym względem brawo dla Lionela Hollinsa, że potrafił z niego to wydobyć. W miarę sensownie ułożył też jego współpracę z Deronem Williamsem. Williams zresztą wie, jakie są jego największe mankamenty, czego już nie jest w stanie robić, a co może robić dalej i skupia się na tym, żeby po prostu dobrze dograć piłkę pod kosz do swojego dużego klocka.
No i właśnie to jest najważniejsze. Brooklyn Nets, ósme miejsce, czyli zapowiada się, że oni spotkają się z Atlantą Hawks i rzeczywiście Joe Johnson będzie mógł sobie przyjechać do Atlanty.
Ale jeszcze powiem Ci, nie zdziwiłbym się, gdyby oni wyprzedzili Miami.
Nie zdziwiłbyś się. No ja bym się troszeczkę... Nie wiem ile oni, jaka jest tam różnica, ta różnica jest niewielka.
Tam jest nieduża różnica, natomiast kwestia najważniejsza. Miami Heat co chwilę grają bez kogoś. A to wypada Whiteside, teraz Whiteside zagrał, a to wypada Wade, a to Deng, a to znowu Dragic tam jakieś mecze nie zagrał i ten zespół nie jest w stanie złapać pełnego rytmu, takiego stuprocentowego rytmu gry. Teraz wrócił znowu Chris Andersen dzisiaj w nocy, ale chyba nie zagrał Udonis Haslem, jeżeli dobrze kojarzę. I tak co chwila ktoś wypada, ktoś wraca i oni nie mogą złapać rytmu, a co za tym idzie, nie mogą złapać równej gry, nie mogą złapać regularnego wygrywania spotkań, a to jest im potrzebne, żeby być na siódmym miejscu i przegrać z Cleveland, a nie z Atlantą w pierwszej rundzie.
Tak wracając do Brooka Lopeza, rzeczywiście sprawdziłem, poza swoim debiutanckim sezonem to teraz ma najwyższy współczynnik procentowy zbiórek, 14,1.
To i tak jest daleki od jakichś tam norm, które powinni...
O tak, najlepiej miał 15,8 w debiutanckim sezonie, ale to i tak jest lepiej niż chociażby w zeszłym roku, gdzie miał 11,5, więc to
Poziom, nie wiem, niskiego skrzydłowego średniej klasy.
no właśnie, coś takiego. To tyle o <laughs> meczach poprzedniej nocy. Przejdźmy tak szybko od razu do tematu, który będzie dużo śmieszniejszy i dużo ciekawszy. Piątki graczy, którzy no nie najlepiej grają w obronie. Ja tutaj nie dzieliłem między zawodników, którzy grają obecnie w lidze, czy nie grają. Ja wybrałem graczy, którzy są obecnie w lidze, a nie z przeszłości, więc bo to jest zawsze problem, jednak cofnąć się w przeszłość, jeszcze zaszłą, kto tam słabo grał w obronie, bo po prostu nie mieliśmy też okazji, żeby tyle meczów oglądać kiedyś, więc ciężko to ocenić.
Ja też.
Po drugie, przecież w 90. latach każdy grał w obronie. To cudowne lata 90.
Poza Denver Nuggets na początku lat 90.
Tak, to <laughs> poza Denver Nuggets, tam nikt nie grał w obronie, ale byli najbardziej fun to watch. Powiedzmy, w cudzysłowie.
Powiedzmy.
Dobra, zaczynamy. Czy twoja amnezja się skończyła odnośnie tego składu? Czy już sobie przypomniałeś?
Z grubsza, tak zaczyna mi się przypominać, coś jeszcze zmieniam na bieżąco. No powiedzmy, że mogę zacząć.
Możesz zacząć. Dobrze, to nie wiem, czy podzieliłeś na pozycję, czy nie, ale
Tak, dzieliłem na pozycję.
proszę cię bardzo.
To od kogo chcesz, żebym zaczął?
Od centra, zacznijmy od klocków.
No od centra. No nie będę jakoś tutaj wymyślał nie wiadomo czego. Człowiek, którego bardzo dobrze opisałeś ostatnio, Enes Kanter, człowiek studnia.
<laughs> O tak.
Studnia w obronie, dziura wielka. No ale to nie po to był ściągany do Oklahoma City, tak? On był ściągnięty po to, żeby wreszcie był ktoś, kto pod koszem złapie podania lecące od Russella Westbrooka. Natomiast w obronie no, Enes Kanter, jak sam zresztą świetnie udowodniłeś, ogromna dziura, wszystkie drużyny praktycznie poza tym drugim jego sezonem, zdaje się, zawsze jego drużyna.
Ja nie wiem, skąd to wynikało, szczerze mówiąc, to był jakiś dziwoląg w tych jego statystykach, bo w pierwszym gra mało, w drugim gra mało i to jeszcze był ten logjam, to jeszcze był ten logjam więc no i
A to jeszcze był sezon, to już był sezon z Tyronem Corbinem. No widocznie on dobrze wchodził w dobrych momentach na boisko, czy to z Jeffersonem, czy z Millsapem, wtedy kiedy akurat nie tracili dużo punktów.
to jest też właśnie to, że kiedy ten człowiek dostał większe minuty gry i grał przeciwko lepszym zawodnikom, to od razu te jego mankamenty zaczęły się pojawiać. Tak naprawdę ciężko ocenić, jaki on ma potencjał defensywny, bo z tego, co ja widziałem, jak patrzyłem, jak on gra, to mu się po prostu nie chce, on dupy nie rusza. I skupia się na ofensywie, on fajnie zbiera te piłki w ataku, ale w obronie już nie za bardzo, to widać w Oklahomie.
No i teraz jest szczęśliwy, bo może grać w ofensywie i nikogo nie interesuje, czy on coś broni, czy nie. Ten człowiek ma 0,4 bloku na mecz. Dużo. Bardzo dużo.
Dużo.
Dużo. To jest prawie
Ile on ma wzrostu? 2,12, 2,10?
coś takiego jak Gortat w gruncie rzeczy, więc no ma duże cielsko, no ale jest Turasem, no nie chcę tu być ten, ale na przykład Omer Asik też jest Turasem, a jest świetnym obrońcą, no więc no, to zależy, na kogo trafimy.
No.
Ja zagrałem na dwie wieże, bo na PF-ie mam drugą wieżę, która od lat, no nie, <laughs> tak, dwóch Kanterów, nie, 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 Kantera mam na centrze, tak jak ty.
O. Czyli jak rozumiem, Kantera też masz.
Ci zawodnicy mogliby się zamieniać, ale mam jego byłego kolegę z drużyny, więc domyślasz się, o kogo może chodzić.
Big Al?
Big Al, tak, Big Al, który od zawsze jest uznawany za dziurę, no i słusznie, tak.
Ale Big Al przynajmniej ma średnio ponad jeden blok w karierze.
Ma i w tym sezonie ma 1-3 chyba, czy 1-2, więc bardzo, to nie jest, to naprawdę nie jest źle.
Uf, kosmos.
Tym bardziej, że to nie był nigdy lotnik jakiś, ani nic takiego, a na przykład Enes Kanter skakać potrafi.
No to się zgadza.
To jest olbrzymi upgrade Al Jefferson nad Kanterem, bo pozwala tylko na 55,5% spod obręczy, a Kanter na 56%, więc to już jest wyższy poziom, ale i tak czyni defensywę swojego zespołu gorszą o 3 punkty średnio.
Aha.
Więc może nie aż tak dużo jak na Ala Jeffersona, jak się na niego popatrzy, że to jest zawsze uznawany za gracza, który grał po jednej stronie parkietu. Po przyjściu Clifforda troszeczkę się poprawił, a sobie tu ręki nie dam urwać, ale chyba troszeczkę się poprawił, ale i tak to jest zawodnik, który no da ci bardzo dużo ofensywnie, o ile jest w miarę zdrowy, ale defensywnie cały czas będzie musiał grać z zawodnikami typu nawet Zeller, Biyombo, żeby ktoś mu to ktoś tam czyścił, tak, a nie taki Marvin Williams na przykład.
Pomagał.
Więc nie wygląda to, nie, nigdy nie wyglądało to dobrze defensywnie dla Ala Jeffersona i nigdy nie będzie.
No dokładnie. Ja z kolei jako drugiego podkoszowego mam Kennetha Farieda.
Tylko no,
Długo się zastanawiałem, kogo dobrać i stwierdziłem, że Kenneth Faried to jest taki dobry przykład. Przede wszystkim człowieka, który jest nie tylko no defense, ale też no effort. Przynajmniej ja to tak postrzegam. To widać, no ja się będę upierał przy tym, co napisałem parę dni temu, czy tam tygodni. Wskaźnik zbiórek w ataku. To jest podstawa, która wyróżnia tego, czy zawodnik podkoszowy chce walczyć o coś, czy nie. I Kenneth Faried jako debiutant był liderem NBA w procentowym wskaźniku zbiórek. To mu zdecydowanie spadło, natomiast jeśli chodzi o bronioną stronę parkietu, to on wszędzie jest bardzo słaby. On jest gorszy od 60-70% ligi w poszczególnych wskaźnikach synergii, więc No i w ogóle też test oka pokazuje, że to nie jest zawodnik dobry do obrony. Statystyki bloków też są bardzo, bardzo słabe, a to jest przecież bardzo wyskakany gość.
To jest wyskakany gość i mogli pójść na piwo z Enesem Kanterem troszeczkę, bo też grałem po jednej stronie parkietu, tylko że patrząc na Farieda szkoda, bo on potencjał defensywny ma, chociaż nie jest może duży, on jest undersized, ale z jego energią, gdyby tą energię przełożył na defensywną stronę, to przecież on mógł być wymiataczem, tak myślę.
Oj tak.
Tak myślę, że mógłby być, skoro, nie wiem, Draymond Green jest kandydatem do Defensive Player of the Year, oczywiście inny typ zawodnika, ale też undersize, a Kenneth Faried nie za bardzo. Ja mam dalej oczywiste wybory, chociaż ja mam bardzo wysoki skład, bo na SF-ie mam zawodnika, który na SF-ie nigdy praktycznie nie grał, ale musiałem. No nie mógłby nie być w składzie najgorszych obrońców i to jest Andrea Bargnani, który nawet grając w beznadziejnych Knicks i tak o 5 punktów na 100 posiadań pogarsza ich obronę. To jest, <laughs> nawet w Knicksach to robi. W ogóle New York Knicks będą represented w mojej piątce, bo jeszcze jeden zawodnik, można się domyślić, <laughs> który się znajduje w tym składzie. Andrea Bargnani, który poza tym, że w post-up jakoś potrafi niby bronić, to się zawsze mówi, że jakoś sobie daje radę.
Ale cyferki jednak tego nie udowadniają w tym sezonie.
O tego nawet nie sprawdziłem, czy udowadniają, czy nie udowadniają, ale
Ja patrzyłem jakiś czas temu, jest poniżej 50 centyla.
no to nawet tutaj nie za bardzo się popisuje. Koleś, który zawsze nie wie, co się dzieje, który się nie przepycha, którego przepchać może praktycznie każdy, który w Shaqtin' a Fool skacze w powietrze, gdzie piłka jest 3 metry obok niego. Ja pamiętam tą piękną akcję.
Tak.
Chyba w zeszłym roku to było. To jest taki <laughs> No, co to było?
What the fuck?
Andrea.
Ja on łapie muchy, tak no.
No i tak, no szczerze mówiąc, tak jak sobie pomyśliłem, mogłem być takim trochę eurosceptykiem, bo bym mógł albo samych międzynarodowych graczy tutaj walnąć, bo naprawdę jest sporo takich, ale nie chciałem Hedo tutaj dawać, bo on jest po prostu stary i słaby.
Słaby.
Kiedyś był młodszy, to może troszeczkę lepiej grał w obronie, teraz
Poza tym on już jest po sterydach, to już wiesz.
on już, no nie wiem, ale się trzyma w tym Clipperlandzie, no i chyba tylko tam mógłby się utrzymać, bo Doc Rivers przygarnia wszystkich emerytów. On na pozycji numer 3, no chociaż trójką nie jest, ale ja już sobie wyobrażam, jakby ten zespół grał w obronie.
Ale grywał.
Tak w Toronto.
No, ja z kolei poszedłem w trochę innym kierunku. Ja na pozycji numer 3 wystawię Kobiego Bryanta. Kobiego Bryanta, który ma...
O, tylko tego starego Kobiego Bryanta.
Tak, tego obecnego Kobiego Bryanta, żeby nie było. No przecież mówimy o graczach aktywnych i ich formie obecnej.
Tak. Mhm.
To zdecydowanie Kobe Bryant, jak spojrzałem, ma chyba 112 defensywny rating. Mieści się na pierwszej stronie wyników na NBA.com, jeśli chodzi o najsłabszych defensorów w NBA. Także Kobe Bryant zdecydowanie to już nie jest nawet to, co parę sezonów temu, kiedy on po prostu polował na przechwyty i łatwe punkty z kontry. Teraz to już jest regularne, nagminne odpuszczanie, zostawianie zawodników, także tutaj zdecydowanie Kobe Bryant.
No, to jest zawodnik, którego trochę przeoczyłem, Kobiego. Tak nie pomyślałem o nim w sumie, dla mnie on już jest stary i nie chcę go tak, bo to z powodu wieku on jest aż tak słaby w obronie. Natomiast tu będę tendencyjny, może się narażę wielu osobom i może przeciwko statystykom troszeczkę, ale James Harden będzie u mnie w składzie na dwójce, a chociażby dlatego, że w takim składzie on by nie grał w ogóle obrony. A z drugiej strony dlatego, że defensywa Rockets jest najlepsza bez niego. I tak cyferki mówią. Więc i tak jest na minusie o 4 punkty defensywnie. Więcej niż Al Jefferson na przykład. I pomimo, że Synergy mówi co innego, bo na przykład w izolacjach on tam broni chyba na 61 tym centylu, w pick and rollu też wysoko, w spot-upie. Myślałem, że w obronie spot-up będzie strasznie słaby, no bo wiadomo, że on nie za bardzo rotuje, ale tu nagle 63 percentyl, więc wysoko.
No to rzeczywiście.
To mnie zdziwiło, ale to jest statystyki jedno, test oka drugie. On może i gra w post-up, gra dobrze w obronie, może czasem się stara, ale czasem robi taką manianę, że aż żal patrzeć i
No tak, właśnie u niego to jest to, że są takie momenty, kiedy rzeczywiście jest, aż to rzuca się strasznie w oczy.
tak.
I aż ściska gdzieś tam w środku. Boże, no gościu, weź się rusz.
Ale nie, no.
Ale nie. No ja mam kogoś innego na dwójce. Ja nie poszedłem tutaj w Jamesa Hardena. Ja myślę, że zaskoczę wszystkich pozycją rozgrywającego w swojej drużynie, ale będę miał bardzo mocne argumenty ku temu.
Mhm. Weźmiesz Russella Westbrooka?
Nie, nie.
Nie?
Na dwójce mam Geralda Greena. Geralda Greena, człowieka tylko do ataku.
O, opowiedz o tym.
Człowieka tylko do ataku, on byłby po prostu urodzony do tego, żeby biegać tylko i wyłącznie od linii rzutów za trzy do kontry i tyle.
Mhm.
Pod własny kosz jak najdalej. Ja nie sprawdzałem tego w statystykach, to jest test oka, ale Gerald Green to jest dla mnie człowiek studnia, tak jak Enes Kanter. Mijany przez wszystkich, rzucane nad nim są punkty. Gerald Green dla mnie jest kwintesencją braku obrony i jeśli miałbym kogoś tak na test oka postawić jako MVP swojej drużyny, jeśli chodzi o brak obrony, Gerald Green.
Gerald Green był. Bo ja zaraz ci powiem, jak Gerald Green wygląda defensywnie.
No pewnie tak jak wczoraj z Aaronem Afflalo <laughs> będzie, że...
O, no wiesz co, nie jest aż tak ten, bo pogarsza obronę Phoenix o 3 punkty, tak?
Co do średniej Phoenix, a jeżeli chodzi, gdy go nie ma na parkiecie, gdy jest na parkiecie, to jest 106 z haczykiem, a gdy go nie ma na parkiecie, to pan Green, nie no sporo, więc nie no jest, no nie, ta defensywa nie jest najlepsza z nim.
No tak. 104.
Ja bym powiedział, że to w ogóle jest taka historia 102,1, czyli nie, 101,4, przepraszam, 101,4, czyli to prawie 5 punktów różnicy.
4 punkty różnicy. O.
To jest historia często zawodników takich six-menów, bo Jamal Crawford też nie jest gwiazdą obrony i nigdy nią nie był.
Tak.
Nie ma tu jego cyferek, ale on też nie jest dobrym obrońcą. Więc to jest też, a Gerald Green jest tego typu zawodnikiem. W highlightach fajnie się go ogląda, ale nic dziwnego, że on mało gra w tym Phoenix. Czasami to było takie zaskoczenie, bo to było niesystematyczne decyzje coacha Hornacka, ale chyba przez tą obronę.
Ale on też rok temu dawał dużo więcej w ataku drużynie i dlatego dostało więcej minut.
A teraz to się zmieniło. No i jako, że ty masz zaskakujący wybór na rozgrywającym, a ja nie, więc może ty zacznij.
John Wall.
Johna Walla masz.
Johna Walla mam tak, człowieka, o Jezus, zagapiłem się, tak.
A to, o czym mówiłeś już jakiś czas
Widać, że Otto Porter od niego czerpie przede wszystkim, ale to, że John Wall się zagapie, to jest jedno. Zwróć uwagę, jak będziesz oglądał mecz Wizards, zasłony bez piłki, że John Wall w większości przypadków nie biegnie za swoim zawodnikiem, tylko pokazuje, weź go przejmij, weź przejmij tamtego, weź przejmij tego, weź przejmij tamtego, a on dalej stoi w miejscu. Zwróć na to uwagę. To jest rzecz, która mnie tak irytuje po prostu u Johna Walla. Natomiast, no okej, no może to jest gdzieś tam zalecenie odgórne, ale to jest... No, nie po to ustawiasz sobie krycia swojego zawodnika, jednego, konkretnego Walla na jakiegoś gracza rywali, żeby potem to zmieniać co chwilę.
to podobną historię, chociaż to troszeczkę się zmieniło już od wejścia do ligi, to Damian Lillard był takim zawodnikiem, który kiedyś o nim pisałem, kompletnie nie chciało mu się przechodzić pod tymi zasłonami. Teraz dokładnie nie jestem w stanie określić, mi się wydaje, że troszeczkę się w tym poprawił. A tak już wracając do mojego własnego podwórka, w Słupsku grał taki rozgrywający jak Gerald Blessingame, on jest dosyć już popularny, bo on był w Słupsku, potem grał w Prokomie. To jest mistrz, on po prostu w ogóle pod żadną zasłoną nie przechodzi. Żadną, dosłownie żadną, po prostu pokazuje, nie? Tylko to jest jedyny rozgrywający, który potrafi grać w tej drużynie, więc jest na boisku. Ale to jest zupełnie inna historia. John Wall, cyferki by tego nie powiedziały, bo on niby obronę poprawia, tak? Bo jeżeli on chce, to on jeden na jeden broni, jest szybki i ma dobre ręce.
Tak, to jest dla mnie typowy test oka i tak wypunktowanie lenistwa.
Tak. Natomiast test oka i cyferki popierają kandydaturę Torreadora Matadora Jose Calderon. <laughs> On był zawsze genialnym obrońcą, więc
On tam ma jakiś rekordowy net rating, zdaje się, jeden z wyższych.
wiesz co, on ma net rating taki jak Andrea Bargnani, 111,2, a z nim na boisku 105 z hakiem, tam 6-7 punktów gorzej defensywa wygląda z nim.
Ale nie, mi chodzi net rating w sensie offensive versus defensive rating.
Andrea Bargnani, oj tak, on ma chyba 15 punktów, czy coś takiego.
Na minusie.
Tak. Teraz w tej chwili tego nie ma, ale to jest poniżej setki mają w ataku, a 111 i 2 chyba mają w obronie.
Jezus.
Jose Calderon to można by taką fajną reklamę zrobić, kiedy się mówi, że jakaś firma jest rzetelna od 2000, od któregoś tam roku, to Jose Calderon, przypuszczam każdego rozgrywającego regularnie od 2006 roku, kciuk do góry. <laughs> Więc mniej więcej to robi Jose od zawsze. Właściwie podobnie robi Andrea Bargnani, jeżeli chodzi o obronę zespołową. Ale myślę, że tutaj byśmy mogli zbudować niezłe ławki rezerwowych w tych drużynach.
To na pewno, no nie wiem.
Takim zawodnikiem, który zawsze by się w niej znalazł, to jest, chociaż się poprawił mocno, ale za początek kariery szczególnie Amar'e Stoudemire.
Oj tak.
On był, ja do tej pory pamiętam wideo, kiedy Rasheed Wallace go ustawiał w obronie, w ataku chyba to było, czy w obronie, już nie pamiętam, jako przeciwnik. Kiedy próbowano tłumaczyć Amar'emu, gdzie ma się ustawić, ten nie kumał, to w końcu <laughs> Rasheed Wallace podszedł do niego i go ustawił. To był tego typu zawodnik i no nigdy jakimś potentatem defensywnym nie był. Jamal Crawford to jest kolejny, Kevin Love to jest kolejny taki zawodnik.
Kevin Love.
A zawodnik, który za to stał się o wiele lepszym obrońcą, to na przykład Chris Bosh, który kiedyś był, a on nie umie bronić, ale jak się chce, to można.
Przede wszystkim zespołowym obrońcą stał się lepszym, bo statystyki chociażby bloków mu spadły, ale on świetnie nauczył się u Erika Spoelstry przesuwać, pomagać i zresztą Miami nie miało wyjścia, oni grając bez klasycznego środkowego musieli coś z tym zrobić.
Taki. No właśnie, a ty kogoś masz jeszcze takiego super kandydata na ławkę rezerwowych, który odmieniłby losy defensywy jeszcze i uczyniłby ją jeszcze gorszą?
Co, tak się zastanawiałem dość, dość długo nad tym i tak właśnie nie bardzo, wiesz, chyba nie mam nikogo tak konkretnego. Oczywiście no, zawodnicy typu Raymond Felton jakoś tak do mnie nie przemawiają. Bardzo długo moim kandydatem w ogóle do piątki był, bo pamiętam jakiś czas temu sprawdzałem, Tim Hardaway Jr., który bardzo długo był w czołówkach, jeśli chodzi o wysoki defensive rating, tak, czyli dużo ponad 100 punktów traconych na 100 posiadań, ale ostatnio właśnie przebili go Bargnani i Calderon, także coś tu się stało złego z Timem Hardawayem i on był takim moim kandydatem.
No ja najchętniej bym wsadził tam Scotta Brooksa, gdyby statystyki sięgały do sezonu, kiedy on skończył karierę, a chyba nie sięgają.
A w ogóle ostatnio, bo NBA wrzuca regularnie teraz co tydzień top 10 akcji z sezonu 94-95 i w której z ostatnich był właśnie ktoś zrobił paczkę nad Scottem Brooksem.
Aha.
Aha, jeśli mam jeszcze dorzucić kogoś, chociaż nie widziałem meczów z jego udziałem, ale do tej pory pamiętam, Vinny Del Negro. Vinny Del Negro, który swoje najlepsze lata spędził w Spurs. I pamiętam artykuł sprzed kilku lat, jeszcze chyba na Basketball Jones był wstawiony. Popowicz się wypowiadał, że i do tej pory mają na treningach takie powiedzenie, może już teraz nie, Del Negro it. A to
Czyli odpuść w obronie. <laughs>
chodziło o to właśnie, żeby znaleźć zawodnika, który nie umie bronić, bo on kompletnie nie umiał bronić. Kompletnie nie umiał bronić, zawsze, zawsze grali 4 na 5 i to sam Popowicz przyznawał. No i Del Negro też nie był najlepszym trenerem, nie oszukujmy się jeszcze.
No nie, nie.
Tak naprawdę to jest podobny kazus do Scotta Brooksa.
Ale Del Negro bym nie wybrał na trenera swojej drużyny All No Defense.
A kogo byś wybrał?
Mike'a D'Antoniego.
Mike D'Antoni, tak, Mike D'Antoni, ale przynajmniej ta drużyna mogłaby dużo rzucać punktów.
Tak, to wiesz, no.
Ale można by, nie wiem, może Tyrona Corbina albo kogoś, kto będzie i w ofensywie nie najlepszy, i w
No ale stary, zobacz, obaj mamy takie piątki, że rzeczywiście w ataku się bronią, no bo tak, John Wall, Gerald Green, Kobe Bryant, Kenneth Faried i Enes Kanter u mnie.
No.
U ciebie z kolei i Big Al i też właśnie Enes Kanter w ataku, plus James Harden, tak, no to rzeczywiście...
I James Harden. Nawet Jose Calderon rzucający trójki, więc
I Bargnani też, który umie grać w ataku. No Mike D'Antoni mógłby być zadowolony.
no myślę, że bardzo byłby zadowolony. Wziąłby sobie Alvina Gentry'ego i by zbudowali zespół, który naprawdę by tam wymiatał. Mogliby pożyczyć jeszcze któregoś z grajków z Denver Nuggets, tego szybkiego. Nie pamiętam, jak się nazywał ten niski rozgrywający w Denver.
Ty Lawson.
Wtedy. No właśnie, no to... Nie, wtedy, w tamtym Denver.
A, z początku lat 90.? Michael Adams.
No, był taki, który... Michael Adams mogliby pożyczyć, żeby jeszcze im rozruszał to. Tam nikt nie bronił, więc ciężko było określić, czy ktoś potrafi. Więc Michaela Adamsa mogliby pożyczyć i byliby po prostu świetni. To tyle. I tak nam długo zeszło. Czy masz jakieś pytanie z nienacka?
Nie, dzisiaj nie mam do ciebie pytania z nienacka.
A ja mam takie pytanie z nienacka, takie trochę z boiska koszykarskiego streetballowego, że tak powiem. Powiedzmy, jeżeli grasz w koszykówkę i powiedzmy grasz po prostu takiego streetballa 3 na 3 czy 4 na 4, przeważnie znajdzie się taki koleś, który w jednej drużynie jest taki koleś, który albo ciągle rzuca i nie podaje, a w drugiej jest koleś, który zna wszystkie reguły i zawsze jest faulowany, nawet przez powietrze.
Aha.
Zawsze są tacy ludzie, którzy albo non-stop narzekają, albo non-stop rzucają i nie podają piłki. I moje pytanie do ciebie, który z nich jest bardziej wkurwiający?
Czy ten, który ciągle rzuca, czy cały czas krzyczy faul?
Ten, który cały czas krzyczy faul.
To jest najbardziej denerwujący człowiek.
No wiesz, no i pytasz fana Oakleya, Masona i innych zabijaków podkoszowych.
Tak.
Nienawidzę ludzi, którzy co chwilę krzyczą faul. Zresztą gram w lidze amatorskiej w Warszawie i mamy takiego kumpla w drużynie, który, nie wiem, być może słucha, Sabon, ma ksywkę, jest Litwinem i gra z jedenastką zresztą. I Sabon zawsze przy każdej okazji, jak tylko nie trafi rzutu, to jest faul.
<laughs> To jest. Ja mam takiego kolegę Jędrzeja, też go pozdrawiam, na pewno nie słucha, ale on twierdzi, że hand checking nie jest faulem. To znaczy on zawsze kładzie dwie ręce na tobie i mówi, że nie było faulu. To jest człowiek, który kiedyś się zarzekł i mówił mi, że nie można blokować z tyłu piłki, bo to jest faul.
To nie jest piłka nożna, że nie można robić ślizgów od tyłu.
Jeżeli wiesz... <laughs> Ja nie wiem. Ja nie wiem po prostu, że od tyłu wybija piłkę i to jest faul bez względu na to, czy jest czysto. Nawet jak jest czysto, to jest faul. Czyli w NBA nikt nie mógłby wyjąć piłki z tyłu Derekowi Fisherowi z jumpera jego prawie jak z autu, bo to już byłby faul zawsze.
No właśnie.
No ale różni są ludzie. To co? To tyle w dzisiejszym Coast to Coast. Mój laptop przeżył. Piotrek nie musi czekać pod domem.
No właśnie zacząłem kręcić dookoła, bo przed chwilą tak, już skręciłem dalej, ja pojechałem.
<laughs> Okej, dobra. Dobra, to już nie kręć, póki żeby ci bateria nie padła. No, usłyszymy się prawdopodobnie jutro. Nie wiem, czy rano, czy po południu.
Jest na to spora szansa.
Zobaczymy, jak to będzie. Byli z wami
Piotrek Zarychta.
i Karol Milcarz. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, cześć.